Co? Co? Co tu się dzieje? No nie no, sam muszę sprawdzić. Kolejny filmik w tym samym miesiącu. Dobra, dobra, koniec tego błaznowania. Elo Benz, witam was w najnowszym filmiku. Dzisiaj weźmiemy sobie na warsztat kolejne trzy serwery. Co to jest? Wow! W dzisiejszym odcinku trzeba pokazać, kto jest polski. PewDiePie jest online. Wall War, Survival, Kit PvP, Prison, Purpagot, dobra, Kit PvP. Dobra, pora wam złoić tyłki. Oj, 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 o Jezu, wyłącz to maurę, stary. No patrz tego, no chyba cię powaliło. Może tutaj będzie mniej hakerów. Ja, tu jest tego więcej, patrzcie to. W tej minigierce chodzi o to, że poziom się podwyższa cały czas, a my musimy uciekać do góry. Spadniemy na dół, nie żyjemy. Tak mi się wydaje, nie? Ojej, jest, udało się, udało się, udało się. O, mamy tu gościa przed sobą. No, nie! Ej, ta seria naprawdę jest super, nie? Znajdujemy takie perełki. Taki ekstra serwer znaleźliśmy. Patrzcie, Ninja Bridge. Nie mają tego. Oj, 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 oj. On zginął. Nie musiałem go bić w ogóle. W ogóle znaliście taką minigierkę czy nie? Piszcie w komentarzach. Co daje Creeper? Jestem ciekawy. Dobra, skacz tu, gościu.
Państwa, Paweł będzie skakał.
Ale ten serwer jest zajebisty, zapraszam. IP macie na ekranie, bo nie umiem wymówić. Drugi serwer to MineWild. Jakie tryby mamy na tym serwerze? Faction, Skyblock, Kingdom Survival. Nie wiem, co to jest, wbijam. Co to jest? To jest taki survival, ale jakiś powalony, z kuboidami, które nie da się niszczyć. Co ci ludzie w ogóle budują za budowlę? A nie mówiłem wam, ten serwer jest z Kanady. Więc widzicie, w Kanadzie tak grają sobie w Minecrafta. Pewnie tego też nie mogę zniszczyć, nie? A nie mogę. Ha, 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 rozwalę im pole uprawne, ha, ha. Dobra, spróbujmy tu zrobić jeste oszuste. Czy uda mi się ich okraść? Było nudno, to teraz czas na VIP! Oh my fucking, to jest PvP. Serio, sorry, ale ja nie wiem, co mam robić. Mam tu wskoczyć? Gra na tym serwerze 300 osób, a ja nikogo nie spotkałem. Czemu oni nie mają jakiegoś easy HC? To było dla mnie zawsze odwieczne pytanie. Jak ci ludzie tutaj grają na tych serwerach? Czemu nie ma na przykład hardcore SKKF, tylko w wersji kanadyjskiej? Czemu nikt nie grifuje tego terenu? What the fuck? To tylko w Polsce tak jest? Dobra, chodzimy na drzewo, popatrzymy sobie na gwiazdy. Zagrajmy na kolejnym serwerze. Zagrajmy na Dobra, zrobiłem co trzeba, można teraz grać. Login. <laughs> Teraz nie ma mowy, będzie działać. Jeszcze trochę, jeszcze trochę, uda mi się, jeszcze uda mi się. Brak odpowiedzi jest. Przyłączę wam ekran, brak odpowiedzi jest.
Jakie te Turki, te kebaby są głupie. Musiałem takie gówno zainstalować. Jak się tu włącza sprint? Aha, bo ja modów nie mam, <laughs> Boże. Egg Wars. Dobra, pojedziemy ich na Skywarsach. Ja pierdzielę, turecki Trojan. Jeśli wbijecie tylko 3000 łapek, pokażę wam, jak tutaj się zalogować. Ja ty jem. Przychodzi baba do lekarza, a lekarz na to: wypierniczaj, wypierniczaj, wipie zasrany. Huu, Minecraft, Bossman. Turki to mogą mi wiązać buty, patrzcie. No gościu, ofaj to! Ja pierdzielę, bo się wkurzę. Hops, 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 bijemy go, bijemy go, gdzie ty jesteś, gdzie ty jesteś, gdzie ty jesteś, ale on lata! Hu, zabiłem go! Dobra, klepa. Hu, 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 co, ziom? Chyba przegrałeś to. Co, masz perłę pewnie, chcesz orać? Co to było, no stary, o. No ja pierdzielę! Ja to stosuję, takiego ja mam seta? A jakie sety są tutaj? No kurde, zbugowałem się w liściu, serio. Ha, podpalił się. Ha, ha, no gin, gin szmaciarzu, gin. No znowu przegrałem z tymi Januszami z Turcji. Patrzcie, co dostałem. Gin, typie. Gin, dobrze. O Jezu, o Jezu, nie zabiję go, już go nie zabiję.
Hello.
O Boże, co to było? Patrzcie to. Huciop! Ej, co to było? O, jaka strefa, stary, już nie żyjesz. O Boże, też nie żyje. Dobra, gościu, ty tam spadaj, nie koza. No, Elton John. O ty śmieciuchu, trzeba zatamować wodę. Ja pierdzielę. Co jest, stary? Ofaj, stary, stary, stary. <laughs> Co za jełop. What the fuck? Co za jełop. Ani razu jeszcze nie wygrałem arenki. <laughs> Elton John, siemanko. Elton John, Elton John, Elton John. To ty sam siebie podpalasz, gościu, łatwy przeciwnik z ciebie. Elton John, Elton John. Ej, stary, o jeden klik za dużo robi, stary, no. Co ty, 200 CPS-ów klikasz? Wygram to! No gin! Pa, jaka strefa! To jest ostatnia ręka, więcej mi się grać nie chce. No chyba zginiesz w końcu, nie, frajerze? Giń, ty frajerze.
Sam jesteś frajerem.
No i dobra, pojechany, pojechany. Elton John, Elton John, Elton John, ty wypadł. Jest nas dwóch ostatnich, czy nam się to uda? Giń, giń, ty frajerze, giń! Jest! Tak jest, kończymy ten odcinek. Jeśli chcecie więcej, to 3000 łapek, kochani. Tak, tak, jestem Doknes. Elton John.